Witajcie w kolejnym filmie. Zapraszam Was dzisiaj na pozbawioną wszelkich trudności technicznych wycieczkę do Beskidu Wyspowego. Ruszamy szlakiem zielonym, przechodząc przez drogę wiodącą z Limanowej do Kamienicy. Szlak od razu wchodzi w las i wiedzie nas w górę stromą, a miejscami skalistą ścieżką. Przy dystansie około pół kilometra pokonujemy przewyższenie ponad 110 metrów. Mniej więcej w połowie drogi wychodzimy na rozległą polanę, z której rozpościera się widok na Modyń, Cichoń, a w oddali Gorce. Robimy tu króciutką przerwę na podziwianie tych widoków i ruszamy dalej w las, już prosto na Ostrą. Wychodzimy na szczyt, na którym nie znajdziemy nic ciekawego. Wierzchołek jest bowiem porośnięty lasem. Znajdziemy tu jedynie małą kapliczkę i tablicę informacyjną. Ruszamy więc dalej w dół w kierunku Jeżowej Wody. Szlak tuż po chwili schodzi na przełęcz i od tego miejsca wiedzie lekko w górę.
Wycieczkę odbyliśmy w kwietniu, więc co chwilę natrafiamy na małe górki śniegu, które w związku z tym, że jest to czas roztopów, są dość śliskie. Po chwili wychodzimy na Jeżową Wodę. Tu, podobnie jak na Ostrej, znajdziemy tylko tablicę informacyjną, szczyt również porośnięty jest gęstym lasem. Idąc dalej, dojdziemy tylko do miejsca, gdzie dochodzi do nas szlak niebieski. My powracamy na przełęcz pod Ostrą, po drodze robiąc przerwę na wcześniej miniętej polanie. Powracamy na przełęcz, skąd postanawiamy udać się w przeciwną stronę, na Cichoń. Ruszamy więc w górę asfaltową drogą, która zachwyca nas wieloma widokami, jednak najładniejsze dopiero przed nami. Szlak schodzi z drogi i wiedzie nas stromym, ale krótkim i kamienistym podejściem, by wyprowadzić nas na kolejną polanę. Rozpościera się z niej piękna panorama, począwszy od Beskidu Sądeckiego, poprzez Gorce, aż po niestety tym razem pogrążone w chmurach Tatry. Na wprost zobaczymy Modyń, na którym obecnie stoi wieża widokowa. Udaje nam się jedynie dostrzec sylwetkę Giewontu, czego nieśmiałą próbę możecie oglądać aktualnie. Z polany ruszamy dalej, wchodząc do lasu. Przez miejscową ludność szczyt nazywany był Tokoniem, co może wskazywać, że niegdyś odbywały tu swoje toki, obecnie już bardzo rzadkie głuszce. Po około 300 metrach ze szlaku należy odbić lekko w prawo na grzbiet. Takim sposobem zdobywamy szczyt Cichonia. Jest on całkowicie zalesiony. Znajdziemy tutaj jedynie ławkę z nazwą szczytu i wysokością, na której jakoś nie chcieliśmy usiąść. Wracamy z powrotem na polanę, gdzie robimy przerwę, by podziwiać rozległą panoramę.
Powracamy do samochodu, skąd ruszamy dalej w kierunku Limanowej. Samochód zostawiamy pośrodku pola w Siekierczynie i ruszamy szlakiem zielonym w kierunku szczytu Łyżka. Po chwili dość widokowego marszu szlak wchodzi do lasu, skąd rozpoczyna się strome podejście na szczyt. Szlak skręca najpierw w prawo, a następnie w lewo, wyprowadzając nas na szczyt. Znajdziemy na nim miejsce do siedzenia i kilka tablic informacyjnych. Na szczycie niegdyś znajdował się zamek, w którym, według legendy, schronić się miała święta Kinga podczas ucieczki przed Tatarami. Legenda głosi, że święta Kinga ukryła tu swoje klejnoty oraz z pośpiechu zostawiła tu swoją złotą łyżkę, skąd też ma się wywodzić nazwa góry. Tu postanawiamy się rozdzielić. Jeśli tak jak my, do góry wybierzecie ten wariant, to niestety trzeba się tam wrócić. Jeśli macie trochę więcej czasu, do góry możecie wychodzić z Przyszowej, gdzie teraz się udamy. Ruszamy więc w dół i po chwili docieramy do rozdroża, gdzie wybieramy szlak czarny. Wiedzie on stromo dół i doprowadza nas do szerokiej gruntowej drogi.
Po prawie 500 metrach szlak odbija z drogi, wchodząc w wąwóz, po którego przejściu wychodzimy na polanę z widokiem na m.in. Beskid Sądecki. Z polany jeszcze ponad kilometr do asfaltu, a następnie jeszcze prawie dwa do centrum Przyszowej. Po drodze napotykamy jeszcze na stado saren, które, gdy tylko nas zobaczyły, zwinnie uciekły do lasu. Dzięki wielkie za oglądanie. Wszystkie przydatne linki i informacje pozostawiam Wam w opisie. A tymczasem zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia na szlaku.